Nie no, co ten chłop robi?
Oni są chyba na...
Chyba tak.
Przejadę go!
Nie strzelajcie do kur! Chłop do kury strzela i ta kura mu oddała. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami coś specjalnego z Counter-Strike'a Global Offensive. Czy to Source dwa zapytacie? Odpowiedź poznacie już w tym materiale, pod którym koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę nie pożałujecie. To, co się działo, słuchajcie, na tej mapie, to jest coś, co jest poza waszą C S-ową wyobraźnią, naprawdę. Zobaczcie sami, bo to, co tam się działo, gwarantuję wam, że będziecie zaskoczeni. Tak jak ja byłem, naprawdę. Miłego oglądania. Chodźmy banan szybko do lewej od razu i tu trzeba się zacząć budować.
Nie przejdą, kurwa.
Ten pikował. Patrzcie go tam, patrzcie go tam, kurde no! Co to za celownik, ty?
Boże, Boże.
Ej, dobra, Pixel, weź to za pauzę i kiknij tego drożdża, to nie ma sensu. Co to za zabudowany banan? Kasuj ich. Oni mają, mordo, oni mają pakę. <laughs> Zobacz, jaki off angle. O, o. Niestety. Przyszedł samochodem, kurde, przyjechał jeszcze.
Gdzie dusza zapragnie.
Ty, on skręcił banan!
Dychę ma jeden na bananie.
No kurde, no skracają. No chłopcy, banan skróciła samochodem, w ogóle nie dało się nic zrobić. Ładnie. Jeszcze jeden był na bananie. O, właśnie tu, nice. Dwa na jeden macie.
Chyba widziałem.
Nie umiem kurwa budować. Chodź go i wiemy, pójdziemy na A, co? Ty masz bombę.
Co ty budujesz, mordo? Jest. Na banana wyszedł. Musisz, nie, musisz po prostu aimowo, skillowo. Chłopcy mógł furtkę po prostu pójść, ale nie, można budować, to trzeba się zbudować. <laughs> Będzie Fortnite pick będzie za chwilę.
Trochę nieudolne, ale...
No i zobacz, on szybciej buduje chyba. Ja pierdzielę, to to się wyprawia.
Jeszcze.
Ja idę mida.
Dobra, ja biorę skuter, dojeżdżam mida.
Chodźcie tędy, chodźcie tu za mną w prawo.
U gór, na dachu.
Dojazd, dobry dojazd.
Jadę.
Plecy, banan. Banan, po nie!
Dawaj, dawaj.
Drożdżu ty...
Dachu jest na midzie.
Na drugim jest.
Bo problemu.
Oni skracają. Poratuj, poratuj nas!
Jasper ma osiemdziesiąt w respie zero.
Dojeżdżam.
Nie, no dobra.
Leży.
Nie wiem skąd.
Co tu się dzieje?
Tak, dwadzieścia ma.
Ja. Ja myślę, że trzeba, słuchajcie, wchodzić u siebie tutaj na dach i kutabanić i czekać na nich. To jest najlepszy pomysł.
Jak tu wejść?
Nie, tylko jeden może.
Spróbujcie wskoczyć.
O,
Dawaj.
Nie, bo nie pojedzie, nie pojedzie.
jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Czekaj, <laughs> jadę.
Wóz bojowy.
Ty jesteś naszym czołgiem, broń, będziesz nas chronił.
Oni są chyba na...
Chyba ta.
Przejadę go!
Ty, auto jedzie!
Z drogi! O kurde. Zablokowałem się.
Auto, auto, do, mid. Dwóch na midzie.
Co?
Jeden auto na szorcie.
Wyszedł. Na banana wyszedł. Leży.
O nie, to się nie mogło udać.
Ty, on B S jest. Kurde, ale się z niego wysypało. Ja pierdzielę, mam drewna. pięćdziesiąt drewna mam. A i teraz wracamy. Oni się już poczuli za bardzo i my to musimy wykorzystać. Mid skraca. Pomocy! Midem, midem do A, go. Na pełnej, na pełnej.
To...
Popakę i midem do A, go.
Dobra, dobra.
Jazda! Na pełnej! Macie jednego słabego tam. I obitego w dodatku. To ten.
Ściek.
No w ściekach.
Tutaj jest.
No.
Lewej.
Paka i...
Ty.
Co?
Kura, kura zabiłem.
Nie no, chłop do kury strzela. I ta kura mu oddała. O Boże. Ty chyba w Fortnite'a nie grałeś nigdy, co? Kurde, jaki I Q dwieście flash.
Deska już nie.
<laughs> Nie no, co ten chłop robi? Ty auto bierz, bierz furę. Dobrze. I popaczkę. Dobrze. Dusisz, tak jest! Nice. Ej, to jest do czterech?
Ale łatwo, ale łatwo.
Nie mogę się ruszyć.
Serwer padł. Serwer rozwaliłeś sobie tą zagrywką. Za mną po prostu, okej?
Przez...
Tu się otwiera.
<laughs>
Dobra, nieważne. Jak na łoku? Je- jedziemy autkiem.
No na łoku, no. A. No poczekaj.
Szybki wjazd. To miał być szybki rush. Nie strzelajcie do kur!
No kurde, zabijają.
No kury zabijają! Jazda, do B S-a, do B S-a. Po głowie jest. Do B S-a, panowie. Do B S-a, do B S-a i plant.
Leży jeden.
Lewa.
Lewa, plecy!
Gdzie plecy? Leży. O kurde, i teraz klacz. Esa!
Czekaj, to ja na dachu.
Autem.
Ja na dachu.
Yy, desek brakło, sorry.
No.
Mission failed.
Nie mogę jechać przez ciebie chyba.
Nie.
A może?
Nie, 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 nie. Spadło.
O kurde.
<laughs>
Ej, tu jest w ogóle taki balkon dziwny.
No.
Dojazd, dojazd, Pieter!
Wjechałeś? Dobra. Ty, co to? Scout jakiś.
Bi biją cię.
Ty.
Strzelają, strzelają!
Tam, na dachu!
Ej, kurwa, nie ruszam się.
Leży.
No to robię zaparę.
Kurde, bez już wjechał. Jest na dachu.
Góra, góra, dachu.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje.
Ciemnota ma pięćdziesiąt. I trumny.
O kurde, ale fail. Ja mam nad sobą gościa.
Walczę z deskami.
Ty, snajpera mam. Kurde. Konsolę włączam niechcący. Dzięki.
Leży tam, no problemu.
Bo ja straciłem kulę. Najsik. Jedziemy z nimi.
Uciekł. Jest na dachu, na dachu, tutaj.
I leży. Ta?
Tak.
Dwóch.
Kuźwa, no.
Kurde. Strzelam się z pięcioma pomocy!
Albo to się może, co?
Ty paka, chocia, chocia.
Jeszcze jeden tu kutabani, ty. Chodźcie, a, tam jest dwóch już. Jasper i odcina rotację z ciemni. Mamy Hodora w drużynie. Jeszcze może dachem przyjść, ale tutaj generalnie to faktycznie, no jest ekipa remontowa.
No to do sobie lepiej czekać.
Elegancko.
Oj, oj, oj.
Leży. Ej, teraz do auta. I wchodzę na A. Ej, chodź, jedźcie za mną. Idźcie, chodźcie za mną po prostu.
Paka?
Nie wiem. Ja wjeżdżam autem. Nic nie widzę w smoku.
Nie, kurde.
Papieża robimy?
A...
Ta.
Co?
Są tu. Na dachu. Ty.
Ale to poszedł. Nitro poszło.
Piach jest. Wi- widzisz? Nice.
Gdzieś pode mną.
Jeszcze jeden długa, długa. Klasa. <laughs> Wycieraczki włącz w smoku.
Co to jest?
To się nazywa tip.
Jest coś.
Nice, panowie, jedziemy z nimi.
Raszują mi da! Wszyscy mi, wszyscy mi!
Ta? Dobra, mam plan.
Ej,
Biorę autko, jadę szybko na A w takim razie. Ej, będą w szoku.
nie wiem, kogoś zabiłem.
Plantuję na A. No nie, serwer padł. Ja pierdzielę. Domkiem idzie.
O kurde. Mamy pakę, mordo.
Nad tobą!
Nie widziałem.
Ej, cicho, nie ugram. Ja mam traumę, kurwa.
Spokojnie, mordo. Paka leży na środku. On musi skoczyć z dachu. Nad tobą jest. O tam, no.
Nie ma go.
No był tam nad tobą.
Nie wyjdę. O, wyjdę.
Jest twój, jest twój, musisz! Ty, jak chłop zatańczył, kurde, na, tym, na tej desce, widzieliście to?
Na spokojnie.
Jaki piruet zrobił? A ja teraz robię taki myk, że palę banan w pierwsze.
Nie pal, nie pal.
To nikogo.
Nie no, spalił.
Kurde, mordo, przejedziesz mnie!
Ej, wejdą, wejdą.
O kurde. Wjeżdżają! Pomocy!
Nie blokuj!
Cio, cio.
Autem?
Oj, przepraszam. To nie A podłożyli.
Tak!
Co wy...
Ty.
No A podłożyli.
Tak, jest!
Ja pierdzielę, dobra, rotuję już.
Chuj paka.
Chłop jest nade mną.
Ty?
Ty chłopa mam. Kasuję go, dobra, kurde.
Nie, o C, o C T, o C T, F C T.
Leży.
Mamy to? Już jestem.
Mamy.
Ale kurde, że tam pakę podłożyli. Wszyscy B. Dwóch wchodzi, a dwóch pakę A plantuje.
Na apsach gdzieś.
Dobra. On strzelił? A wupa do mnie... Kurczak do mnie zaczął strzelać za wupy!
Trafiłeś w kur.
Ja pierdzielę, no!
I umarł.
I serwer wywaliło za to. Ej, kura była za nim z tym chłopem i do mnie strzeliła po tym.
Nie wiem, czy to
Słyszałem chyba strzał wupy w piachu. No i faktycznie słyszałem strzał w piachu. Kurde, to był kurczak do mnie strzelał.
To jest polane. To niezły skał.
Balkon. Ja nie jestem, kurde, snajperem! Ała! Jezus.
Był tam.
Był tam.
tam był.
Dobra, dobra.
Ajajajajaj. No ja nie jestem snajperem jednak.
Nice try.
Na dachu.
Stachu?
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 <laughs>
Ej, plecy!
Ale coverujcie mnie, no. Coverujcie mnie.
Kurde, jeszcze jeden! Plecy biegnie.
Aj, tak.
Dwóch na dachu jest teraz. Oj, Jasper.
Tak, tam był.
Ciężko będzie, powiem ci.
Nie jest, nie jest dobrze.
Ej, musisz przeskocz na
Klasyka.
Już wiedzą o mnie?
banhopie przed siebie, po prostu tak, żeby, żeby patrzyli w dół i spadli przez to.
Kurwa, wiedzą.
A to kominiarz.
Nie, może ci nie widzieli, spokojnie. <laughs> O, proszę.
Robisz to.
Szkoda, że kurde cię bolec nie zabiją plecy.
No może on mi da kałaszka, a łupkę. O, jest mój.
Ty, nie, niech znowu biega, ty. Jest, jest twoim kumplem. Znaczy, jak trafił w tego kurczaka, wykorzystaj go. To jest twoja szansa, musisz go puścić przodem. O.
No mało zrobił ten kurczak.
No nie trafiam.
Kurde, ej, oni po tych dachach chodzą. Ej, wiecie co trzeba robić? Trzeba, kurde, raszować i flashować górą po prostu.
Wejdę tak.
Flesze do góry w niebo i nie będą widzieli nic.
Jebo.
Rush B, bananem po prostu, słuchajcie, jazda. Na, na tekach.
Tylko każdy po kolei, od pierwszego.
Szans nie ma, żeby się spodziewali takiej zagrywki, słuchajcie.
Ja pierwszy.
Jedziecie, a po prostu.
Dajesz.
Fleszujemy i jazda. Kurde, nic nie widzę. Fleszuję B S.
No to nieważne.
Nie widzę.
Smokuję C T.
Plecy, trumna.
Oj, tego się nie spodziewałem.
My się nie spodziewaliśmy.
Trumny.
Nie pikujcie banana, please. Banan.
Dobra, to zabijam Izaka.
No wchodzi na plecy kutabaniarz. Ej, dobra, słuchajcie, wiecie co jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić rush domkiem.
Ej, nad nami, nad nami.
Nie wiem.
Pixel kutabani w ciemni, w respie, w B S-ie do lewej.
Nie widziałem go nawet.
I w B S-ie jest jeden na A, w tej ciemni takiej. Raszowanie nie jest dobrym pomysłem jednak na tej mapie wam powiem. Tak jest, masz go i teraz ich robisz, słuchaj. Patrz, na wieży stanął.
Ja nie wiem skąd.
Na wieży, na tej najwyższej wieży stanął sobie.
Faktycznie.
No i raszuj, daj pakę, raszujcie B wszyscy. Ja idę na A na bohatera, słuchajcie. Dobra? No ja to kurde przygotowałem takie miejsce, żeby nie rozprawił paczki. Ty, dobra, oszukałeś, Jasper, nie robisz, <laughs> robi się tak. Mam taki dobry pomysł.
No mogłeś tutaj zacząć.
Oha!
O, się wysypał.
Na dachu u siebie jest. Na dachu u siebie.
No nie mogę pozbierać nawet.
Maćku, ten, co trafił.
No proszę cię. Drożdżu to jest...
No, ale mi to dał.
Frajerzyna, nie pompka.
On ciebie nie może trafić w plecy, a mi daje takie heady.
Ta, frajer pompka jest.
No i w ciemni będzie paratuj. Uważaj w tej ciemni na B S-ie. Ty widzisz chłopa.
Konektor. Wszedł ci na dach prawo.
Nie mogę, bo jeszcze Mida na dachu jest.
No to mi cię nie widział, ten po prawej to cię widział.
Cicho. Ale ja tam tego nie widziałem tu.
Patrzcie to. Co?
Eee, no.
Ty, no chłop chyba ghostuje.
Uwaga na ten.
Jest, widziałeś, widziałeś za tobą! Specnaz, tu.
Dzięki.
cztery na trzy ma specnaz?
Ta, ta.
To było chamskie.
No nie, no to było bezczelne w ogóle.
Skąd on wiedział, że tam będziesz?
No właśnie, oszukuję.
Streama.
No i tyle.